W czasach, gdy mężczyźni są zachęcani do bycia uroczymi, grzecznymi, ugodowymi, zawsze gotowymi przepraszać, pojęcie dominacji w relacjach zostało niemal całkowicie wypaczone. Wielu sądzi, że aby mieć władzę nad kobietą, trzeba być kontrolującym, despotycznym albo udawać, że nic nas nie obchodzi. Ale gdyby Niccolo Machiavelli, renesansowy mistrz strategii i politycznej przenikliwości, żył dziś, zapewne uśmiechnąłby się z politowaniem na widok tych żałosnych pokazów siły. Dla niego prawdziwa dominacja nie miała nic wspólnego z przymusem. Ona rodzi się z samokontroli, z umiejętności obserwacji, z głębokiego zrozumienia ludzkiej natury. Nie z krzyku, nie z chłodu, ale z obecności. Z cichej, niezachwianej obecności, której nie sposób zignorować. I właśnie o tym dziś porozmawiamy. Nie o manipulacji, nie o emocjonalnym dystansie, ale o sile bycia. O tej męskiej jakości, która nie potrzebuje słów, by być odczuwaną. Bo wszystko zaczyna się od jednego. Mniej mówić, więcej widzieć. Dojrzały emocjonalnie mężczyzna nie musi zapełniać ciszy słowami. Nie musi niczego udowadniać. Wie, że każda reakcja zdradza coś o nim samym i dlatego reaguje rzadko, powoli. Jak dobrze ustawiona figura na szachownicy nie rusza się, dopóki nie zobaczy całej gry. Robi krok w tył, obserwuje, co mówią inni, jak się zachowują i dlaczego. Taki mężczyzna sprawia, że inni czują się dostrzeżeni, ale nigdy oceniani. W relacjach, także tych romantycznych, taka obecność budzi magnetyzm. Kobieta nie tylko czuje się przy nim bezpieczna, ona chce wiedzieć więcej. Bo nie ma nic bardziej pociągającego niż mężczyzna, którego nie da się łatwo rozszyfrować. To właśnie tam zaczyna się prawdziwa siła. Cicha, lecz niezaprzeczalna. Pamiętam sytuację z przyjęcia u znajomych. Jedna dziewczyna zaczęła prowokować mojego przyjaciela niewybiednymi żartami. Większość mężczyzn reagowałaby nerwowo albo próbowałaby błysnąć ripostą. On tylko spojrzał na nią spokojnym wzrokiem i lekko się uśmiechnął. Nie próbował wygrać rozmowy. Nie musiał być mądrzejszy. Wystarczyło, że był niewzruszony. Na końcu to ona szukała z nim kontaktu. To nie była tania gra psychologiczna. To była sztuka panowania nad sobą do takiego stopnia, że nikt nie mógł nim łatwo manipulować. To głęboka forma atrakcyjności, którą dziś rozumie bardzo niewielu mężczyzn, bo są zbyt zajęci, by się pokazać, zamiast po prostu być obecni.
Jednym z najczęstszych błędów w relacjach jest mówienie za dużo, za szybko. Wielu mężczyzn sądzi, że jeśli otworzą się natychmiast i opowiedzą wszystko o sobie, zyskają zaufanie. Ale to działa odwrotnie. Kiedy jesteś zbyt przewidywalny, znikasz jako tajemnica. A tajemnica to klucz do napięcia emocjonalnego. Machiavelli powiedział kiedyś: mądry człowiek nigdy nie mówi wszystkiego, pokazuje tylko to, co służy jego celom. To nie znaczy, że jesteś nieszczery, to znaczy, że jesteś świadomy i że rozumiesz wartość milczenia. W dzisiejszym świecie, rozproszonym przez social media, powiadomienia i presję, by być zawsze na czasie, mężczyzna, który milczy, który obserwuje, który nie reaguje od razu, staje się rzadkością. Nie daje się wciągać w cudze dramaty. Nie odpowiada na każdą zaczepkę. A jego milczenie stawia pytania, zmienia dynamikę. Sprawia, że inni zaczynają myśleć więcej i czuć więcej. Taki mężczyzna nie potrzebuje krzyczeć, by go szanowano, bo szacunek rodzi się tam, gdzie pojawia się wewnętrzna siła. Siła, która nie daje się poruszyć byle czym. Siła, którą się czuje, zanim się ją zrozumie.
Jest coś, czego większość mężczyzn w relacjach nie zauważa. To nie ten, kto odczuwa więcej, ma władzę, ale ten, kto kontroluje ramy gry. Każda rozmowa, każda interakcja odbywa się w pewnym kontekście. W niewidzialnych ramach, które nadają znaczenie wszystkim słowom i gestom. I ten, kto ustala te ramy, ten definiuje całą rzeczywistość relacji. Jeśli ty ich nie ustalisz, zrobi to ktoś inny. I zrobi to na swoją korzyść. Machiavelli powtarzał: władza nie tkwi w tytule. Władza tkwi w tym, jak inni cię postrzegają. W miłości to działa tak samo. Nie musisz udowadniać, że jesteś dobry, wartościowy, interesujący. Wystarczy, że pokażesz, nie słowami, a postawą, że żyjesz według własnych zasad. Nie szukasz aprobaty, nie prosisz o zgodę. Można cię lubić lub nie, ale nie da się cię kontrolować. I właśnie dlatego zaczynasz zajmować miejsce w jej umyśle bez jednego słowa przekonywania. Pamiętam pewnego mężczyznę, z którym kiedyś pracowałem. Miał za sobą kilka nieudanych związków. Zawsze to on pisał pierwszy, on dbał, on naprawiał, on robił wszystko, by ona się nie smuciła. I im bardziej się starał, tym bardziej relacja go wyczerpywała. Dlaczego? Bo żył w jej ramach.
Reagował na jej emocje, spełniał jej oczekiwania i wpadł w pułapkę bez końca. Dopiero gdy się zatrzymał, gdy wyznaczył granice i pokazał, że może odejść bez strachu przed stratą, ona zaczęła się zmieniać. Nie dlatego, że stał się chłodny, ale dlatego, że zaprosiła go do ram, które on sam zbudował, gdzie to on wyznaczał kierunek. Mężczyzna nie musi być bogaty ani sławny, ale jeśli ma jasne zasady i żyje z nimi w zgodzie, to jego obecność tworzy niewidzialne pole. Pole, które wpływa na innych. Zaczynają się dostosowywać, mówią ciszej, działają ostrożniej, przepraszają bez pytania. Nie dlatego, że się go boją, ale dlatego, że czują, że nie gra według ich reguł i że jeśli spróbują go przestawić, on odejdzie. To nie dotyczy tylko miłości. W pracy, w przyjaźni, w każdej interakcji społecznej mężczyzna, który kontroluje ramy, zawsze wzbudza szacunek. Nie mówi „jestem dobry”, on to pokazuje. Nie dyskutuje, by wygrać, ale by postawić granice. I co najważniejsze, nie boi się straty. Bo wie, że jego wartość nie zależy od potwierdzenia z zewnątrz, ale od tego, że nie traci siebie niezależnie od sytuacji. W świecie, w którym uległość bywa mylona z dobrotą, mężczyzna, który umie się wycofać, odmówić bez tłumaczeń i trwać spokojnie w chaosie emocji, to ten, kto naprawdę trzyma niewidzialną władzę. Nie musi krzyczeć, nie musi dominować siłą. Wystarczy, że kontroluje ramy, a reszta zaczyna się układać sama.
Prawdziwe przyciąganie nie zaczyna się w sercu. Zaczyna się w umyśle. Mężczyzna nie pojawia się w jej życiu dlatego, że jest przystojniejszy, bogatszy czy bardziej utalentowany niż poprzedni. On zostaje, bo sprawia, że ona zaczyna myśleć inaczej. Panowanie nad emocjami nie polega na wzruszeniu kogoś do łez. Polega na tym, by ktoś nie mógł przestać o tobie myśleć, zastanawiać się, dlaczego on jest inny, czego on tak naprawdę chce, kim on właściwie jest. Ale żeby dotrzeć do tego miejsca, musisz najpierw zrozumieć jej system przekonań, zanim spróbujesz dotknąć jej emocji. Machiavelli pisał: mądry władca to ten, który wie, co ludzie myślą, czego się boją i czego pragną. Dopiero wtedy może działać strategicznie.
W miłości działa to dokładnie tak samo. Jeśli nie wiesz, w co ta kobieta wierzy na temat mężczyzn, przez co przeszła, czego się spodziewa i czego się broni, to twoje słowa miłości trafią w próżnię. I wtedy pojawi się pytanie, dlaczego mimo całej mojej szczerości znów się nie udało? Dlaczego choć tak bardzo kochałem, ona odeszła? Pewnego razu poznałem kobietę, piękną, ambitną, odnoszącą sukcesy, ale niesamowicie zamkniętą emocjonalnie. Przeszłość nauczyła ją jednego: mężczyzna jest czuły tylko wtedy, gdy czegoś chce. Byli tacy, którzy ją rozpieszczali i nagle znikali bez słowa. W efekcie każdy nowy był traktowany jak podejrzany. Każdy musiał czekać na jej zaufanie. Zwykły mężczyzna w takiej sytuacji zacznie się starać. Będzie udowadniał, denerwował się, czuł się niesprawiedliwie oceniany albo po prostu odejdzie. Ale mężczyzna strategiczny, on nie spieszy się z uczuciami, nie próbuje niczego udowadniać. Patrzy. Umówi tylko jedno zdanie. Nie potrzebuję, żebyś ufała mi od razu. Prawdziwe zaufanie rodzi się z czynów, nie z obietnic. I wtedy milknie. Pozwala, by to ona go obserwowała. I właśnie ta cisza, ta niewzruszoność zmusza ją, by zaczęła kwestionować własny sposób patrzenia na mężczyzn. Pojawia się mała szczelina w jej umyśle. A gdy zdobędziesz jej umysł, serce już nie będzie daleko. Bo nie chodzi o to, co ty czujesz. Chodzi o to, co ona o tobie myśli. Czy uważa cię za słabego, czy silnego? Czy jesteś zależny, czy wolny? Czy potrzebujesz jej, czy po prostu wybierasz być blisko? Każde twoje zachowanie, sposób, w jaki piszesz, jak reagujesz, a nawet cisza między wiadomościami, wszystko to tworzy obraz ciebie w jej głowie. Jeśli reagujesz impulsywnie, tłumaczysz się zbyt długo, ciągle przepraszasz, byle utrzymać relację, ona zobaczy kogoś łatwego do manipulacji. Ale jeśli potrafisz milczeć we właściwym momencie, odpowiadać spokojnie i jasno wyznaczasz granice, to nawet jeśli jeszcze cię nie kocha, będzie cię szanować. A szacunek to najżyźniejsza gleba, na której rośnie prawdziwa miłość. Mężczyzna strategiczny nie ukrywa emocji, ale wie, kiedy je pokazać, komu i w jakim stopniu.
Nie rozdaje całego serca przy pierwszym uniesieniu. On obserwuje, analizuje i wybiera moment, kiedy warto się otworzyć, jak król, który ogłasza nową ustawę. Nie dlatego, że jest słaby, ale dlatego, że największa władza to ta, którą potrafisz kontrolować. I właśnie w tym chaotycznym świecie to nie intensywność emocji daje ci siłę. To umiejętność panowania nad sobą i rozumienia umysłów innych jest tym, co tworzy relację, nie tylko namiętną, ale trwałą.
W każdej rozmowie, każdym spojrzeniu, każdej minie kobiety istnieje niewidzialna maska. Czasem to siła, by ukryć zranienie, czasem to chłód, by uniknąć zdrady, a czasem sztuczna radość, skrywająca głęboką samotność. Zwykły mężczyzna reaguje na tę maskę. Czuje się odrzucony, zraniony albo wystawiony na próbę. Ale mężczyzna myślący jak Machiavelli nie. On nie rozmawia z maską, on rozmawia z człowiekiem za maską. By to zrobić, musi nauczyć się patrzeć bez osądzania, rozumieć bez konfrontacji i obserwować, nie dając się wciągnąć w grę emocji. Machiavelli pisał: mądry władca odróżnia to, co ludzie mówią, od tego, co naprawdę myślą i czego naprawdę chcą. Kobieta może powiedzieć: nic mnie to nie obchodzi, ale jej oczy szukają twojej reakcji. Może mówić: wszystko w porządku, ale ton głosu i gesty zdradzą zawód. Zwykły mężczyzna wierzy w słowa. Albo gorzej, daje się manipulować sprzecznymi sygnałami. Mężczyzna głęboki zwalnia. Nie reaguje od razu, pozwala, by cisza odkryła to, czego słowa nie są w stanie ukryć. Pamiętam pewnego mężczyzny. Spokojny, zrównoważony. Spotykał się z kobietą, która często rzucała wyzwania. Nie potrzebuję cię albo możesz odejść, jeśli chcesz. Typowy facet zacząłby się bronić, przekonywać, że jest ważny, albo po prostu by odszedł. Ale on tylko się uśmiechnął, spojrzał jej w oczy i zapytał: chronisz się, prawda? Jedno zdanie, bez oskarżenia, bez potrzeby udowadniania, po prostu nazwał to, co prawdziwe. I wtedy Po raz pierwszy ona zamilkła, a potem płakała. Maska spadła nie dlatego, że została zmuszona, ale dlatego, że została zauważona i zaakceptowana. Machiavelli uczył, jeśli chcesz zmienić zachowanie człowieka, nie atakuj jego przekonań bezpośrednio. Najpierw daj mu poczucie bezpieczeństwa. Podobnie, jeśli chcesz, by kobieta przestała udawać silną, nie możesz zdjąć jej zbroi słowami ani gniewem. Musisz stworzyć przestrzeń, w której nie będzie musiała się bronić. Nie przez puste obietnice, ale przez obecność, która jest stabilna, obserwację, która jest cierpliwa, ciszę, która ma ciężar. Gdy kobieta poczuje, że została zauważona, ale nie oceniona, zaczyna zdejmować maskę dobrowolnie, a wtedy dotyka się najgłębszych warstw, tam, gdzie rodzą się prawdziwe emocje. Mężczyzna strategiczny nie domaga się prawdy, on tworzy warunki, w których prawda pojawia się sama. Nie mówi, bądź ze mną szczery, bo to mówi ten, kto potrzebuje potwierdzenia. On słucha, reaguje wolno i sprawia, że druga strona czuje, z nim nie muszę grać. To nie jest manipulacja, to sztuka rozumienia bez ranienia. Umiejętność, która rodzi się z doświadczenia, dyscypliny emocjonalnej i ego na tyle stabilne, że nie daje się poruszyć powierzchownym zachowaniem. I tu pojawia się paradoks. Gdy przestajesz próbować kontrolować, zyskujesz największy wpływ. Kobieta nie powie ci, jesteś wyjątkowy, ale pokaże to przez to, co ci ujawnia, a czego nigdy nie pokazała nikomu innemu. I to już nie jest zwykłe przyciąganie, to prawdziwe połączenie, gdzie siła nie bierze się z kontroli, ale z głębi i stabilności, którą wnosisz do jej świata.
Gdy kobieta pozna cię do końca, gdy zna każdy twój nawyk, każdą emocję, każdy schemat zachowania, to właśnie wtedy przyciąganie zaczyna słabnąć. Nie dlatego, że jesteś mniej wartościowy, ale dlatego, że ludzki umysł pragnie tego, co nie zostało jeszcze w pełni posiadane. Machiavelli nigdy nie radził, by być zimnym czy niedostępnym, ale podkreślał znaczenie jednej rzeczy. Zawsze zostawiaj coś tylko dla siebie. Prawdziwa atrakcyjność nie leży w tym, co mówisz, lecz w tym, czego nie mówisz. Nie w tym, co ujawniasz, lecz w tym, co inni pragną odkryć.
Pewien mężczyzna opowiedział mi, że kobiety zawsze go zostawiały, gdy związek stawał się stabilny. Był idealny, czuły, dostępny, otwarty. Dzielił się uczuciami. Zawsze mówił, co planuje. W teorii mężczyzna idealny, ale w praktyce był nudny. Został przeczytany do ostatniego strony. Kobiety nie odchodziły, bo był zły. Odchodziły, bo nie zostało już nic do odkrycia. A potem jest inny mężczyzna. Niekoniecznie lepszy, niekoniecznie bardziej udany, ale nie mówi wszystkiego, nie odsłania się całkowicie. Dzieli się, ale się nie obnaża. Słucha, ale nie próbuje zadowalać. I co najważniejsze, zostawia przestrzeń, którą kobieca wyobraźnia musi sama wypełnić. Machiavelli wiedział jedno. Człowiek jest ciekawski z natury. Kiedy ktoś wierzy, że wie o tobie wszystko, przestajesz być zagadką, stajesz się zasobem zużytym. Ale gdy jesteś trudny do uchwycenia, nie przez dystans, lecz przez świadome dawkowanie siebie, wzbudzasz napięcie. I ta niepewność tworzy głębokie przyciąganie. Kobieta zaczyna się pytać, o czym on myśli? Kim on naprawdę jest? I to, że nie ma od razu odpowiedzi, sprawia, że jesteś niezapomniany. Pamiętaj, siła nie płynie z tego, że mówisz wszystko o sobie. Ona płynie z tego, że kontrolujesz, komu pozwalasz poznać siebie i do jakiego stopnia. Mów mniej niż wiesz. Okazuj mniej niż czujesz. Nie po to, by ukrywać, ale po to, by chronić swoją wartość. Cisza we właściwym momencie to nie brak relacji. To narzędzie, które nadaje ci głębi. Gdy ludzie widzą, że nie musisz się odkrywać, automatycznie zakładają, że masz coś wartego ochrony. I właśnie to jest źródłem magnetyzmu. Tajemniczy mężczyzna nie jest zimny. On po prostu zna siebie na tyle dobrze, że nie potrzebuje być rozumiany, by istnieć. Nie szuka współczucia, by czuć się spokojny. Nie potrzebuje pochwał, by znać swoją wartość. On żyje jak twierdza wewnętrzna, nie do końca dostępna, ale każdy pragnie wejść. Tajemnica to najwyższa forma samokontroli. To nie tylko świadomość siebie, to umiejętność decydowania, co zostawić dla siebie. I kiedy to potrafisz, nie tylko przyciągasz kobiety, one zaczynają cię szanować, bo w świecie, gdzie każdy łatwo się odsłania, gdzie każdy śpieszy się, by mówić wszystko, wybiórcze milczenie jest sygnałem władzy. Nie władzy, która narzuca, ale władzy, która sprawia, że inni sami chcą być bliżej.